Zrobiłam trening! Zrobiłam trening z rana, a teraz idę umyć twarz, więc możecie iść ze mną, bo jesteście my friends. Not real, ale też not fake. <laughs> Chyba. Tym żelem umyję twarz. Jest to żel od Skin 79. Przysięgam. Nie wiem, co się dzieje. Ja mam takie zamuły od kilku dni. I nie wiem, czy to jest przez pogodę, czy o co chodzi, czy mi jakiegoś składnika odżywczego brakuje, ale ja nie jestem w stanie. Tak samo mój trening prawdopodobnie mógłby być bardziej efektywny, a ja mam wrażenie, że ja tak dużo rzeczy po prostu robiłam mniej, wolniej, przez to, że ja nie mam siły. Mój cały zestaw do buzi. Mgiełka z Routines. Ona jest fajna, bo jest różowo. To jest mój ulubiony kolor. Ja mam w ogóle jutro rozmowę o pracę. Przydałoby mi się mieć pracę, ale bardzo tej pracy nie chcę mieć, bo jest mi dobrze tak, jak no jest teraz, czyli bez pracy. I ja co prawda mam dopiero 20, jeszcze nieskończone 2 lata. I powinnam być świeża i do pracy się garnąć i chcieć zarabiać jak najwięcej. A ja chcę po prostu spokoju i już zdążyłam doświadczyć, że praca w dużej mierze nam zabiera szczęście. Na przykład mi zabiera. I wszystkim, mam wrażenie, moim bliskim dookoła też zabiera. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu robią coś, czego nie lubią, czy kwestia nastawienia może, ale no wiem, że na pewno oni nie są zbyt usatysfakcjonowani i raczej praca im odbiera szczęście. Co jest przykre, bo jednak mamy jedno życie i powinniśmy czerpać z niego jak najwięcej, a uważam, że praca nas po prostu zamyka na te 8, 9, 12 godzin w swojej bańce nas zamyka. I jesteśmy odcięci od tego, żeby robić własne rzeczy. I naprawdę ja już bym wolała oglądać Netflixa niż być w tej pracy. Uważam, że z Netflixa wyciągnęła więcej przyjemności i więcej radości niż z bycia w pracy, za którą mi płacą. Więc chętnie bym sobie została tak już zawsze, że nie pracuję i że mam z czego żyć, ale no niestety nie jestem milionerką, na loterii też nie wygrałam. Moi rodzice nie mają 5 firm i 2 odrzutowców, dlatego jutro idę na rozmowę. Ostatnio byłam na rozmowie w Kauflandzie jako staż w dziale promocji, no to mnie nie chcieli.
Ale jestem tak spocona, żebym przydało mi się wykąpać. Tylko że mi się trochę nie chce tego robić. Ale dobra, może to zrobię. Jeżeli ktoś wymyślił, żeby sprzątać od razu po sobie, to nie wymyślił tego tak osobę dla picu. Tylko wymyślił to, żeby serio ułatwić sobie życie później, bo ja teraz wchodzę do kuchni i wszystko, co zostawiłam wczoraj, zostało. My naprawdę nie mamy elfów, które za nas robią te wszystkie rzeczy. Mieszkając w domu rodzinnym i będąc mniejsza, myślałam, że to elfy. A to chyba mama. Kosz jest pełny. Nienawidzę wynosić śmieci. To jest najgorsza czynność w domu. I jeszcze rozwieszanie prania. To też jest najgorsza czynność. I składanie prania. I jest tyle złych czynności w domu. Czemu dom jest kojarzony z ciepłem i dobrem, jak tam trzeba tyle rzeczy robić? To jest praca na pełen etat. Ja chyba muszę zamknąć to okno. Bo przez wiatr nie będzie mnie słychać, ale lepiej, żebyście mnie słyszeli bardzo dobrze. Oboma uszami. Jakie są czynności w domu, których najbardziej nie lubicie robić i wolicie, żeby ktoś was w nich wyręczał? Bo ja mam parę właśnie. Mam wyrzucanie śmieci, zmienianie worka, mam rozwieszanie ubrań wypranych, składanie ubrań już wypranych, mycie toalety, zmywanie podłogi. Czy ja coś lubię? O, nie lubię rozładowywać zmywarki też. Nie mam aż takiego problemu z tym, żeby zmywać gary. Chyba lubię wodę. Kiedyś myślałam, że może jestem syreną, ale to tylko moje złudne myśli, że jestem syreną. Jestem zwykłym, szarym człowiekiem. Jest trochę lepiej, ale tylko troszkę. Jeszcze muszę poscierać blat. Ja tak zawsze robię. W sensie nie chcę mi się tą gąbką. Po prostu wylewam wodę i robię to ścierką, bo ja nie lubię gąbką wycierać. Mam wrażenie, że gąbka tak nie oddaje tyle tej wody na blacie, ile ja bym chciała. Więc wyciskam z niej wszystko to, co tam ona ma i ścierką przecieram. Mi się tak dobrze żyje. Pokażę wam efekt. Od razu lepiej, co? Tu też pozmywane. No ta gąbka to jeszcze niech tam sobie leży. Wszystko pięknie gra. Girl breakfast. Się uczę, ale mi to w ogóle nie wychodzi. Ja już wyszłam z wprawy. Jak wyszłam z liceum, to wyszłam też z wprawy uczenia się. No i taka pogoda właśnie sraka, nieboraka na dworze pada. Ja próbuję uczyć się jakości. Dobrze, że istnieje moja przyjaciółka, bo ona, gdyby nie ona, to ja bym tego nie ogarnęła wszystkiego. Ja mam chyba jakąś depresję chwilową.
Więc fajnie, jakbyś na przykład to sprawdziła, bo nie wiem.
Ja będę się uczyć sama, bo ja nie lubię, jak ktoś się patrzy.
Policzcie proszę, ile razy ziewnęłam na tym filmiku. Jestem jakaś wypruta z życia i nie wiem, co jest grane. Muszę pojechać na wakacje. Nie myślcie sobie, że ja tak po prostu olałam naukę i wyszłam sobie na zdjęcia. Ktoś puka? To jest wszystko. Ja już tłumaczę. Bo zjadłam śniadanie, pomalowałam się, trochę ogarnęłam mieszkanie, ale tak serio, dosłownie psiu, psiu i koniec. I siadłam rzeczywiście do nauki. Przepisałam to wszystko, co dostałam od mojej kochanej Natalci. No ale stwierdziłam, że jak już to przepisałam, zjadłam obiad w ogóle też w międzyczasie, zrobiłam sobie obiad, to że czas wyjść i zrobić coś dla siebie bardziej, a nie tak stricte pod... Chociaż teraz to też nie jest stricte dla mnie, tylko to tak trochę praca. A przynajmniej efekty mnie satysfakcjonują, a te efekty uczenia się jakości mnie nie satysfakcjonują. Wolę zrobić coś, co mnie satysfakcjonuje. Fotki już zrobione. Moje stanowisko pracy. A tu, oja, Narodowe Forum Muzyki, tu jakaś biała ściana i ta biała ściana mi się najbardziej spodobała, bo najbardziej pasowała mi do looku. Jak myślicie? Ja byłam biała koszula i biała... O, prawie biała ściana. Tak z ciekawostek, wiecie, że istnieje właśnie jarmark świętojański? Ja nie wiedziałam aż do tamtego roku, kiedy po prostu weszłam do rynku i zobaczyłam budki, które są zawsze na Boże Narodzenie i przeczytałam jarmark świętojański. I sobie myślę, wow. O! Hej!
Nie pamiętam twoje imię.
Olga.
Olga,
Bo spotkałam kolegę. On kojarzył mnie z twarzy, ale nie kojarzył, w sensie nie wiedział, jak mam na imię i musiałam mu przypomnieć. Ale spoko. Dobrze, że mnie chociaż z twarzy kojarzył, więc chwilka to była przerwy. Ale tak, na co chciałam powiedzieć, że istnieje jarmark świętojański, to po pierwsze, a po drugie <laughs> to jakaś dokumentacja? <laughs> No. Pan jakiś po prostu podszedł i zrobił fotkę tego, że sobie nagrywam. Chciałam ponarzekać. Dlaczego istnieją potrzeby fizjologiczne? Nie rozumiem tego. Mi się zachciało siku na mieście i musiałam zabulić 5 zł za to, żeby się wysikać. To jest aż nienormalne. Za 5 zł miałabym Oshi od Igi Świątek, dwa skyry. Ja bym sobie życie za 5 zł ułożyła. Ale no dobra, już koniec. Moja chwila narzekania się skończyła.
Chodzę właśnie, bo idę na rozmowę o pracę i mam do pokonania jakoś z... Wydaje mi się, że to jest 6 kilometrów, ale mogę się mylić, bo czasami przy Kocopole, no przyznam się do tego. I idę z buta, no bo mam jeszcze w sumie 2 godziny do tej rozmowy, więc czemu nie? Mogę sobie normalnie podreptać. Plan jest taki, że nie jadłam śniadania, więc wejdę do jakiejś Biedronki, zobaczę, czy jest catering ślimak, bo ja jak pracowałam jeszcze, to jadłam cały czas tego ślimaka. Jeżeli jest, to kupię. Usiądę sobie na jakiejś ławeczce, sobie zjem i pójdę tam. Plan jest fajny. Taki poranek naprawdę solidny. Jest mega ładna pogoda, tak szczerze mówiąc. Na razie jest 9 rano, więc jest też fajny wiaterek. Czy ja wam przeszkadzam? I nie jest aż tak gorąco, ale jak przyświeca słońce, to ja się czuję jak jajko sadzone. Już dochodzę do Biedronki i mega się spociłam. Nie wiem, czy to będzie widać. No trochę, ale tu jeszcze to tak nie przeciekło po prostu. A ja naprawdę się spociłam i to jest trochę niesmaczne, wydaje mi się. Przyjść spocona. Ale trudno, jestem człowiekiem. Chwila prawdy. Czy będę miała swoją kanapkę dzisiaj, czy może będę głodować?
Od poniedziałku do środy skorzystaj z promocji minus 50% na artykuły ogrodowe, grille i akcje. Objęte promocją artykuły.
Nie ma.
Promocja obowiązuje także w namiotach sezonowych w sklepie oraz na biedronka.pl. Do
Nie ma. Nie znalazłam mojej kanapki. Nie mam co zjeść. Ale dobrze, że są żabki, więc pójdę po prostu i w tej żabce coś spróbuję sobie znaleźć, ale... Czekajcie, bo ja muszę coś się zapytać. Alarm odwołany. Chodzi o to, że widziałam panią z zakupami. No i nie miała jakichś dużych zakupów, ale miała trochę tam w tych workach. No i tak stwierdziłam, że się zapytam, ale już skręciła i chyba weszła do swojej klatki. Więc nie będę jej gonić, bo nie jestem złodziejem, a jeszcze bym ją wystraszyła czy coś. Mam dobry timing, bo tak naprawdę jeszcze nie ma 10 nawet, a ja już jestem mega blisko, to jest tak z 15 minut jeszcze. Gdzie ja mam tam na 11. No to moim zdaniem mega dobry timing. Nie spodziewałam się, że ja tak szybko chodzę. Nie no, spodziewałam się, tak szczerze. I mam też już całe mokre plecy. Do tego nie pokażę, bo nawet nie mam jak. Ale serio, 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 serio. Mam mokre plecy. Jeszcze uciskam jej ten plecak.
To już w ogóle. To będzie piękny widok, jak ściągnę ten plecak. To najwyżej wejdę <laughs> na tą rozmowę o pracę i nie ściągnę plecaka i będę siedziała cały czas w plecaku. Jak się zapytają czemu, to powiem, że mam go przyszytego. Znalazłam park pod tym miejscem, w którym powinnam się znaleźć za 50 minut. Więc to jest wygryw moim zdaniem. I kupiłam jednak w Hercie taką bułeczkę wegetariańską. Jedyny minus jest taki, że tutaj jest naprawdę głośno. Z jednej strony ulica, z drugiej strony za mną ulica. Ale jeszcze kupiłam w Biedronce moje ulubione picie. Oshee Zero, bo ono jest bez słodzików, bez niczego. Po prostu woda z cytryną, tak naprawdę. Bo staram się unikać słodzików jak tylko mogę. Od słodzików się czuję tak średnio, więc wolę nie ryzykować. Jednak zdrowie jest bardzo ważne, a nie tylko i wyłącznie napoje zero, napoje zero. No i oczywiście chusteczki. Jak to przystało na wifey material, kupiłam chusteczki, jakby mi się dziecko zesrało. Miłego dnia wszystkim i miłej, miłej mi rozmowy życzę. Jeszcze do później, bo mam w planie iść na spektakl. Do teatru. Olga w teatrze. Wracam już do mieszkania i chcę kawy. Bardzo chcę kawy. Nie piłam kawy od rana. Jest już godzina 12. <laughs> Już ledwo, ledwo, naprawdę. Ja zamiast iść, to już tak wiecie. Chciałabym podsumować tą pracę, tylko że nie wiem, czy ja tak mogę w przestrzeni publicznej, bo jeszcze trochę nie mogę doczekać, żeby powiedzieć. Znaczy nic się nie wydarzyło takiego super, bo ogólnie to aż dziwne, bo jestem trochę podekscytowana. Jeżeli miałabym zacząć tam pracę, to jestem naprawdę podekscytowana. A ja myślałam, że nie zdarzy się taka sytuacja w moim życiu, że ja będę podekscytowana jakąś pracą? The fuck. Ale jestem podekscytowana. I to jest dla mnie mocne. Obcinam się na łyso. Nie no nie. Kocham włosy swoje. Naprawdę. Nie będę tak robiła. Przepraszam. Nie obcinam was. Ja jednak powiem o tej pracy w domu, bo ja nie mogę się skupić, jak mi włosy wpadają do buzi i ja zjadam cały czas swoją biotynę. Prawie jestem, ale muszę jeszcze wejść po kubek z lodem, bo chcę zrobić sobie kawę, ale ja nie dam rady wypić ciepłej kawy. Nie ma kubka z lodem. No dobra, trudno. To wezmę warzywa na patelnię. I wezmę jeszcze jakieś owoce. Mango. Git. Oj, kukurydza. To jest moja ulubiona kukurydza. Chcę sobie posprzątać, chcę sobie umyć gary. Moja woda w kranie postanowiła inaczej. To jest odpalona już woda, jakby co. Tu to ja nie wiem, co się dzieje. Seriously? No cóż, no po prostu. A muszę zobaczyć, jaki kolor tej wody leci, bo jestem bardzo ciekawa tego, jaki kolor leci. Czy on jest przezroczysty? Nie, jest taki trochę żółtawy. Nie no, może jest spoko.
A jaka... Po wielu trudach jestem w pokoju w końcu. Kawą. Może nie wygląda, ale smakuje. I tutaj w środku jest awokado. Girl. Jakie awokado? Mango. I nie zgadniecie, ile to mango mnie kosztowało. Ja tak na chillerze. O, muszę was postawić, bo nie będę tak ciągle trzymać, bo mi ręka jeszcze się wyrobi jedna i co ja wtedy zrobię? Poszłam sobie do Lewiatana. Wzięłam warzywa na patelnię, wzięłam kukurydzę, wzięłam mango i wzięłam
Chciałam. Nie, nie mogę.
mango i holsy. I zapłaciłam 50 ileś tam złotych. I ja patrzę na paragon, a to mango kosztowało 17 zł. Tam jest 200 gramów mango. Excuse moi. Ale dobra, bo na mleku owsianym. Poproszę latę na owsianym. Siadam do kompa i zaczynam robić jakieś swoje rzeczy, bo od rana to ja widzę w rozjazdach. Jednak warto jest coś porobić dla przyszłości i dla głowy. Do później i do spektaklu. Chyba nie będę się przebierać na ten spektakl. Tak mi się wydaje, że pełen luz, pełen chill może mnie wyrzucą przez to, że nie będę jakoś elegancko ubrana. Ale ja nie lubię tak. I na pewno nie założę szpilek. Nie miałam w życiu szpilek na sobie i nie mam takiej ochoty. Peace. Yo. Czy ja mówiłam, że nie będę się przebierać? <laughs> No jednak los chciał inaczej. Uwaga. Oblałam się sosem sojowym, rozcieńczonym z wodą, co prawda. Ja mam nadzieję, że to się spierze. Oj. Ja mam nadzieję, że to się spierze. No przecież to są moje... No masakra. Jeszcze sobie położyłam usta. A tego nie widać. Brudna jestem. Widzicie? Brokułem. Nie jedzcie warzyw, bo was skrzywdzą. Czekam teraz na pana od gazu. Jak czekam, to wam pokażę mój outfit na teatr. Na teatr, bo idę do teatru idę. Tak o się prezentuje. Mega basic, ale nie będę miała tych klapków oczywiście. Będę miała tą torebkę. No, czyli tak kinda basic, ale ładnie. Bo tutaj mam takie okularki, tutaj mam kokardkę. Czuję się classy and sassy. I przepraszam, że mam zamknięte oczy, ale słońce mi bije w twarz. Jestem w ogóle ciekawa, czy ten pan przyjdzie. You go, girl! Nie biorę ze sobą kamery, bo i tak tam pewnie nie będę mogła nic nagrać. Jak coś, to nagram telefonem.
Worrying too much about everything you said. It won't do you any good. And too much pressure.